Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Jestem dla Was z kolejną motocyklową u nas nowością. Za mną stoi już przygotowany klasyczek. Jest to tak zwany Gienek, czyli Suzuki GN 125. Motocykl, bym powiedział, bardzo, bardzo klasyczny w takim, że tak powiem, wydaniu a la Simpsonowym, ale rzeczywiście japońska konstrukcja, bardzo sprawdzona, mimo że motocykl z rocznika 96, czyli prawie 30 lat minęło od wyprodukowania tej maszyny, to naprawdę zachowana jest w bardzo, ale to bardzo fajnym stanie. Jednocześnie oczywiście 100% sprawna, przygotowana do nowego sezonu, więc jeżeli szukacie czegoś w takim klasycznym wydaniu, żeby wciąż miało to duszę i było to ze stajni japońskiej, no to faktycznie Suzuki GN 125 na start przygody z motocyklami, żeby sobie przypomnieć, z czym to się jadło. Myślę, że jest to świetny temat, więc usiądźcie sobie wygodnie i zapraszam Was na krótką prezentację z Suzuki w roli głównej. Czasami Suzuki GN 125. Wspomniałem sobie żartobliwie, że to jest tak zwany Gienek, bo faktycznie, że tak powiem, w towarzystwie osób zajaranych motocyklami Suzuki GN 125 nosi właśnie miano tak zwanego Gienka, czyli bardzo poczciwy sprzęt, który faktycznie swoim takim wyglądem, można powiedzieć, że minimalnie przypomina motocykle typu Simson, chociaż faktycznie jest troszkę od Simsona większy, więc trzeba się spodziewać, że to jest trochę większa konstrukcja niż GN, nie, niż Simson, jest dużo wyżej umiejscowiony fotel i w ogóle ten motocykl jest taki trochę rozciągnięty, więc troszeczkę większy, no ale bardzo fajne chromowane błotniki i z przodu, i z tyłu, trochę takich symbolicznych chromowanych akcentów, jak właśnie układ wydechowy, tylne amortyzatory, oczywiście obręcze, trochę gdzieś tam tu zestaw przy lampach, sama kierownica, te krążki od zegarów, więc jest taki troszeczkę właśnie, nawiązuje do tych klimatów takich cruiserów, ale faktycznie to jest taka fajna miejska zabaweczka w nie za dużym budżecie, żeby sobie przypomnieć, z czym to się jadło. No a faktycznie co do niezawodności, to tutaj nie ma dwóch zdań. Bardzo prosta konstrukcja, słuchajcie, motocykl tak prosty, że jakikolwiek serwis w tym motocyklu aż trzeba robić samemu. Z tego względu, że do wymiany oleju, słuchajcie, śrubka spustowa, 3 śrubki na filtr oleju, zalewamy oliwę po robocie, więc olej wymieniony. Świeca jedna na dostęp elegancki, więc to też do ogarnięcia. Ustawienie zaworów, zobaczcie, najprostsza konstrukcja jaka może być. Tutaj macie takie krążki, które się odkręca, macie od razu dostęp do zaworów, szczelinomierz, pyk, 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 zrobione. Gaźnik, zobaczcie, i pojedynczy, bardzo też prostej konstrukcji, ale jednak Mikuni, więc japoński, oryginalny jeszcze, bardzo łatwo go wyjąć, przeczyścić, wsadzić z powrotem luks. Więc naprawdę motocykl pod względem serwisowym bardzo, ale to bardzo prosty. No ale tak na dobrą sprawę, to jedna rzecz w tym motocyklu jest bardzo, taka bym powiedział, ważna do dodania i myślę, że wyróżnia tą maszynę. Posłuchajcie, mimo że motocykl z rocznika 96, więc faktycznie prawie 30 lat już za pasem, to patrzcie, co tutaj się dzieje.
15 175 km od nowości. Słuchajcie, i to jest 100% autentyczny przebieg. Napiszemy to na fakturze, jesteśmy 100% tego pewni i faktycznie wygląda to, myślę, że rewelacyjnie, jak na te lata. Zaraz oczywiście do samego motocykla, że tak powiem, przejdę bliżej, ale co do jeszcze tego przebiegu, skoro już o tym wspomniałem, to faktycznie do motocykla mamy parę fajnych dokumentów, oczywiście pominąwszy nawet i oryginalną instrukcję obsługi, że tak powiem, z taką trochę rozszerzoną. Teraz jakby już nie dają takich książek, teraz tu w tej książce naprawdę macie tutaj sporo takich danych, żeby sobie cokolwiek samemu przy takim motocyklu pogrzebać, ale faktycznie zobaczcie, wyciąg z ostatniego badania technicznego, więc ten motocykl tak naprawdę znowu teraz wyruszył na drogi w ostatnich kilku latach, bo w 2022 roku, czyli dokładnie 2 lata temu, ta maszyna pojechała normalnie na kołach na przegląd techniczny, zdała, no i miała wtedy 15 072, czyli 15 072 km przebiegu od nowości. Teraz ma 15 100 z groszem, jest tak naprawdę świeże badanie techniczne. No a trzeba przyznać, że przegląd techniczny zdać się za granicą, no to nie jest taki hop siup. No i faktycznie ta maszyna musiała być już wtedy sprawna, no ale przede wszystkim, no skoro 2 lata temu miała 15 tysięcy, to przez 2 lata nie jest szansą zrobić, nie wiem, 50 tysięcy, żeby miało w pamięci więcej, więc 100% autentyczny przebieg, napiszemy to też na fakturze. No ale tak naprawdę od początku, dla tych, którzy jeszcze nas nie znają. MotoRW to jest firma, która zajmuje się sprzedażą motocykli, jak się pewnie domyślacie, ale prowadzimy też swój serwis, do którego gorąco zapraszam. No i tak naprawdę każdy motocykl, który się tutaj pojawia, a pojawiają się różne, i te, można powiedzieć, budżetowe, i te naprawdę już z takiej półki najwyższej, to wszystkie te motocykle są na tyle przygotowane, żebyście wy kupując tę maszynę na start nie musieli nic robić. I faktycznie Suzuki, który tutaj stoi, pierwsza rzecz, jest bezwypadkowe i faktycznie można, że tak powiem, ciężko w to uwierzyć. Jak to rozumiem, motocykl jest cały w oryginale, słuchajcie, komplet tych błotników przód, tył, te boczne kapki, cały zbiornik paliwa w oryginalnym lakierze, więc to też fabryka z tą wstawką i te tutaj loga Suzuki, tak samo są fabryczne od nowości. Po drugiej stronie to samo, kapka fabryczna, zbiornik tutaj też nie ma żadnej jakiejś takiej historii wypadkowej. Siedzenie oryginalne, skórzane, jeszcze z logiem Suzuki, więc żadnych tutaj kombinacji krawieckich, że tak powiem, nie było, więc bardzo ładny, oryginalny fotel. Zawieszenie tak samo, rury, felgi, silnik z tego motocykla, więc on jest taki, bym powiedział, bardzo, bardzo udany i fajnie zachowany. Chyba od takiej strony wizualnej jedyne rzeczy, do których bym się mógł przyczepić, to tutaj przy tym logo Suzuki, zobaczcie, to w paru miejscach się tak jakby naklejka obdrapała, no ale to jest, kurczę, no na 30 lat myślę, że detal. No i faktycznie gdzieś sam różek tłumiczka, tu musiał ktoś przytrzeć samym różkiem, bo tak to jest żadnej wgnioty tutaj przy kolanku, czy gdzieś nie ma, ale tutaj takie mikro przytarcie. Reszta to jest tylko jakaś taka po prostu stopa czasu, która się na tym motocyklu odcisnęła, ale naprawdę jak na Suzuki myślę, że wygląda to bardzo bardzo godnie i nie ma co, że tak powiem, oczekiwać więcej, bo wygląda to naprawdę w porządku. Więc motocykl oczywiście prosty, bezpieczny, proste zawieszenie, prosta rama, proste felgi, można tym motocyklem jechać śmiało i 80 i nawet podejrzewam, że pod 100 na godzinę i ten motocykl będzie jechał prościutko, tak jak jechać powinien. Kolejna ważna rzecz wśród tych motocykli starej daty, my wystawimy taką książkę serwisową, gdzie będzie wpisany przegląd, który zrobiliśmy my. No i tak naprawdę taki przygotowujący serwis tutaj został zrobiony. Czyli nowy olej w silniku, zalany teraz jest Motulem, więc nowiutki olej macie w piecu, nowa świeca, więc tak naprawdę to też zostało wymienione. Zrobiliśmy regulację zaworów, więc no przy takim dostępie aż szkoda było tam nie zajrzeć, więc macie zawory wyregulowane idealnie. No i tak na dobrą sprawę tyle, więcej w tym motocyklu robić nie trzeba było. Ogumienie tył, przód myślę, że jest w porządku. Zobaczcie, bieżnikowo jest naprawdę fajnie, opony są ładne, niesparciałe, niepopękane. Tak samo z tyłu, jak i z przodu. Zobaczcie, naprawdę ładne, ładne bieżnikowo oponki. Napęd myślę też jest w porządku, jest jeszcze trochę na ciągu. Zawieszenie z przodu jest suche. I na tej przestrzeni, gdzie się trze, są naprawdę bardzo ładne te rury, nie ma żadnych jakichś tam, nie wiem, korozji, żeby tu się zaraz miało się dać, naprawdę tutaj zawias też suchy. No i sam silnik bardzo ładnie pracuje, bardzo ładnie się wkręca, bardzo ładnie schodzi z obrotów, więc tutaj gaźnik jest fajnie przygotowany, nie trzeba nic tam na start poprawiać. A nowy akumulator jeszcze jest, to też my wsadziliśmy, więc też macie jeszcze nówkę sztukę akumulator. Sprawdziliśmy pełne oświetlenie, więc wszystkie światełka w tym motocyklu działają tak jak powinny, zaraz Wam jeszcze to pokażemy. No i co? No nie wiem, czy tu się trzeba więcej na ten temat, że tak powiem, rozpowiadać. Gdzieś tam z rzeczy organizacyjnych, zanim go jeszcze zapalę. My do motocykla wystawiamy oczywiście fakturę zakupu, więc i oprócz faktury my robimy też kompletną dokumentację do rejestracji. Więc wy po zakupie takiego motocykla idziecie potem bezpośrednio do Wydziału Komunikacji, robicie rejestrację. I całkowity wasz koszt rejestracji to jest dokładnie od momentu zakupu całe 120 zł plus ubezpieczenie. Czyli wy po zakupie tego motocykla idziecie sobie do wydziału, tam płacicie 120 zł, dostajecie od ręki polskie tablice rejestracyjne. No i tak na dobrą sprawę po wyjściu robicie tylko ubezpieczenie i koniec. Żadnej akcyzy, recyklingu, skarbówki do motocykla już nie ma, nie płacicie, więc to też myślę, że jest na plus. No i co? Bardzo fajna, bardzo fajna maszyna, żeby sobie przypomnieć, popyrkać, lekka, zwinna. I tutaj też tak się trzeba na to zapatrywać. Zapraszam Was oczywiście wszystkich do nas, do Żyrardowa, MotoRW, Jaśminowa 20 w Żyrardowie. Wpadajcie, zbijemy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach, będziecie mogli się przysiąść, przejechać, więc zapraszam Was, ale pamiętajcie, że jeżeli macie, nie wiem, daleko, nie chce Wam się, nie macie czasu, no to nic nie stoi na przeszkodzie, wystarczy, że do nas zadzwonicie, powiecie skąd jesteście, my Wam transport takiego motocykla pod Wasz dom wycenimy przez telefon, możecie też napisać SMS-a, na WhatsAppie, na Otomoto, gdziekolwiek sobie życzycie. No i z góry płacicie tylko za sam dowóz, przyjeżdżamy do Was, wy sobie go oglądacie u siebie pod domem, jak on się Wam spodoba, to dopiero za motocykl płacicie. Na miejscu u siebie pod domem. Więc myślę, że to jest taka uczciwa oferta w obie strony, gorąco też do niej zachęcam i zapraszam.
Jak będziecie mieli pytania, to śmiało, można też motocykl kupić na raty, więc znowu jakaś tam kolejna możliwość. Jak się zdecydujecie na motocykl, to my też możemy zrobić komuś niespodziankę, nie wiem, czy możecie zrobić niespodziankę sobie, synowi, tacie, komukolwiek. Przyjeżdżamy wtedy takim fajnym autem przygotowanym stricte do transportu motocykli, więc całą taką jakąś fajną otoczkę na ten temat możemy Wam przygotować. No i co? No oczywiście więcej pytań, jak będziecie mieli, to śmiało będziecie dzwonić. A tutaj przekręcam kluczyk, klikam zapłon. No i zobaczcie, praca czterosuwowego silnika, żadnego pierdzenia, jak to w typowym dwusuwie nie ma, więc to naprawdę już całkiem fajnie sobie pracuje. Zobaczcie sobie oświetlenie, światła krótkie, długie, krótkie, długie. Zobaczmy sobie kierunkowskazy. Tutaj ktoś sobie założył już takie trochę mniejsze, żeby aż tak się nie rzucały w oczy, ale naprawdę bardzo ładnie wbrew pozorom palą. Bardzo, bardzo są widoczne. Bardzo też widoczne światło pozycyjne z tyłu, podświetlenie rejestracji. Tutaj sobie wyłączymy, włączymy klakson, światło stop, także bardzo mocne. Światło stop nożnego hamulca, obrotomierz, wskaźnik luzu. I zobaczcie, jak to fajnie reaguje. Jak jest fajnie gaźnik ustawiony, to naprawdę jest fajnie, nie przygasa, nic mu się nie dzieje. No taka całkiem fajna, bym powiedział, budżetowa zabaweczka, ale jednak w takim fajnym, klasycznym wydaniu. Myślę, że wciąż przebija ówczesne produkowane jakieś Romety, Junaki i inne tego typu cuda. A mimo że ten motocykl teraz no, kosztuje jednak te parę tysięcy, to on nigdy już tańszy moim zdaniem nie będzie. Te motocykle już swoje spadki cenowe w życiu przeżyły. Teraz niestety albo istety będą tylko droższe. Więc jeżeli chcecie sobie przypomnieć, poczuć jeszcze trochę tej frajdy, to zapraszam Was do kontaktu. No i myślę, że niedługo do usłyszenia. Może nawet do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Lewa w górę. Widzimy się na drodze. Siemanko, hej!